Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami niewielka, darmowa, bardzo, bardzo, bardzo prosta gierka, która co kilka dni przewijała się gdzieś na Facebooku albo w komentarzach, no i postanowiłem zerknąć, mimo że wiedziałem, że do Ravenfield raczej nie będę zbytnio często wracać. Jest to dobra gierka do, no cóż, pogrania przy piwku. Sztryk. Kiedy po prostu nie zwracacie w ogóle uwagi na prostotę graficzną i fakt, że tytuł robi sobie w projekcie takim bardzo szufladowym chyba jeden koleś. O tej małej gierce słyszałem już gdzieś na YouTubie, gdzieś ona mi się odbiła parę razy i wkrótce zajmę się też na przykład Cluster Truckiem albo Accurate Battle Simulator. Również do tej absurdalnie prostej gierki postanowiłem w końcu zajrzeć. Pobrać możecie za darmo, link macie w opisie. Może wam też wyskoczyć jakby opcja przy płatności, czy jakby przy pobieraniu opcja płatności, ale tak naprawdę to po prostu propozycja wsparcia twórcy jakimś dolarem albo pięcioma, grę możecie pobrać za darmo. Ja osobiście wysłałem mu piątaka, niech ma. Z tego co wiele komentarzy pytających o możliwość dodania tej produkcji do YouTube'owej biblioteki gier pojawił się tekst, że jest to taki mega bardzo prosty, ale wciągający Battlefield. Taki prosty do bólu. I faktycznie wkraczamy na pole bitwy jako niebieski ludek pośród kilkudziesięciu innych ludków. Mamy wokół totalnie proste pojazdy, takie samochody albo śmigłowiec i czołg, rodem z Unturned chyba, wiecie, taki z kartonu kwadraciakowaty. Na razie nie ma też trybu sieciowego, więc gramy po prostu na boty, a o ich zachowaniu powiem wam nieco później. Nie mamy tutaj klas postaci, za to mamy system jakby ekwipunku, może po prostu wyboru ekwipunku. Do dyspozycji mamy kilka broni, po jakby jednej z każdej stylu czy kategorii. Wyborówkę, snajperkę, strzelbę, kałacha. Możemy też dać sobie trochę granatów, apteczki, paczki z ammo, wyrzutnie rakiet albo javelina. I to jest bardzo fajne, że możemy sobie sami dostosować ekwipunek, nie ma tutaj jakiejś klasy postaci czy czegoś takiego. Możemy mieć na przykład snajperkę i wyrzutnię rakiet. Mamy też lornetkę, jednak tak naprawdę przyda nam się tutaj yy, dosłownie jedna broń. Ewentualnie dwie, na przykład R P G dodatkowo, bo walka jest tak śmiechowa i tak szybka, że nie ma sensu po prostu patrzeć z lornetki albo rzucać sobie amunicję czy apteczkę, bo naprawdę ginie się bardzo szybko, w bardzo fajny sposób. Możemy albo zginąć na śmierć i takie kuleczki nam wylatują z naszego ciała, albo giniemy w taki sposób, że jesteśmy na przykład ogłuszeni. To naprawdę bardzo fajnie wygląda, kiedy gdzieś coś obok nas eksploduje, jakiś wybuch, nie wiem, z czołgu i nasza postać gdzieś tam leci, zaczyna się przewracać, a potem wstajemy gdzieś tam, próbujemy wyciągnąć broń, idziemy dalej. To jest fajne. Na razie w tej wersji beta trzy, która była dostępna w październiku dwa tysiące szesnastego roku, mamy jedną mapkę z dwoma jakby trybami. Pierwszy to po prostu Conquest, gdzie każda strona ma na razie na początek jeden punkt kontrolny, a drugi tryb to jakby szturm, gdzie wróg posiada wszystkie punkty poza jednym. Ravenfield, przynajmniej w mojej konfiguracji sprzętowej, ma straszne dropy. Raz gra leci na stu czterdziestu czterech klatkach, raz na trzydziestu czterdziestu. Pewnie to widać też na materiale. Gra jednak zaskoczyła mnie salwami śmiechu, takimi totalnie absurdalnymi salwami śmiechu, które powodowała fizyka. Bywały sytuacje takie jak ta, że czołgi latały, że zwłoki też latały, ale bywały dziwne kolizje. Jedzie na przykład samochód, zderza się z innym i sru leci w kosmos, a wszyscy, wszystkie boty w środku gdzieś tam w ogóle już wylatują w kosmos. Trochę dziwnie wygląda balans broni, bo strzelba robi to za snajperkę, naprawdę. Z odległości, nie wiem, przykładowo stu do dwustu metrów ze strzelby jesteśmy w stanie bez problemu kogoś jednym strzałem zabić. Ale co fajne, boty są dość, dość ciekawe. Czasami durnie idą w jednej linii na punkt, ale fajnie rozpoznają obiekty. Grają zgodnie z wybraną bronią, na przykład kampią gdzieś ze snajperką za skałą albo za płotem, szarżują na przykład ze strzelbą, używają też rakiet i próbują bronić punktów kontrolnych. Działa jakiś system, powiedziałbym, atencji, czyli jak prujemy z karabinu, to boty idą nas po prostu zabić, kiedy kampimy przy jakimś punkcie, na przykład za wiatrakiem. Jeżeli nie, po prostu nie strzelamy, nie prujemy, to możemy z pistoletu z tłumikiem ich po prostu pyrkać w potylicę bez problemu, a one nie idą z jakimś, wiecie, wallhackiem nas po prostu zamordować. Ten system zauważenia jakoś działa. Problem leży trochę z tym, jak zachowują się boty, bo to są totalne chamy. Tak, totalne chamy, które nie znają znanego z Battlefielda pojęcia base rape, czyli bombardowania pojazdów graczy na tej głównej bazie wroga, nie pozwalając się zrespawnować. Boty robią to nagminnie. W śmigłowcu po prostu uwielbiają to robić, bombardują nasz główny punkt respawnu, aż po prostu przykro patrzeć. Powiem, że zabawa jest banalnie prosta, ale zarazem lekko wciągająca. Ta totalna prostota ma jakiś swój minimalny urok, chociaż dużo prostszą formą na zrobienie takiej gry byłoby wykonanie na przykład mapki w Unturned, gdzie mamy tylko bronię i po prostu się strzelamy i odpalenie na tym serwera. W sumie nie głupi pomysł, tylko jak w Unturned zmusić graczy do wybrania jednej z dwóch drużyn? Jakoś automatycznie, nie wiem, nie próbowałem. W tym właśnie problem. Ale okej, to co byłoby w tej prostej gierce mega potrzebne, to nieco więcej przeszkód na mapach, nieco piękniejszy świat, nieco więcej obiektów, za którymi można po prostu przycupnąć i więcej botów. W sumie botów to można dodać sobie ręcznie chyba ile chcemy. Ja grałem z setką botów i gra jeszcze jako tako trzymała się na tych czterdziestu sześćdziesięciu klatkach. No i oczywiście przydałyby się tutaj jakiś tryb sieciowy. Najlepiej w takiej formie, by były boty i gracze jednocześnie. Wtedy walka miałaby więcej sensu niż granie pięciu na pięciu żywych graczy. Po prostu nuda by była, prawda? Zdaję sobie sprawę, oczywiście, że Nie jest to może najlepsza gra do pokazania na kanale, ale propozycja jej pokazania pojawiała się dość często. No cóż, mogę na koniec rzec, że nie pozostawiam tej grze żadnej oceny, bo byłoby chyba trochę przykro ją porównać do nawet małych, komercyjnych gier. Ten tytuł jest za darmo, pobrać go możecie w opisie. Wielu powie czy napisze, że po tej produkcji powinienem wylądować na jakimś oddziale szpitalnym, bo wygląda ta gra jak krab, ale nie, widzicie? Jednak jakoś nie wylądowałem. No cóż, ode mnie tyle.